Dobrze, Bartek, konkrety, tylko wsteczna piłka!
Dawid, ale, ale nie graj mi tego! Nie graj mi tego! Gucwik, Gucwik, zasekuruj to przed szesnastką, bo już drugi strzał oddaję, a was tam nie ma.
No to ej, no to to samo tutaj wracamy, panie sędzio. Kurczę, no ale to tu było mocniej. Brawo, brawo, Czarni, brawo, konkretnie! Dawaj dalej! Adi! Robota, dawaj dalej, tylko wołaj sobie szóstkę zawsze! Cinek, nawet jak gwizdnie cokolwiek, nie trać czasu na gadanie, od razu jesteś w grze, jasne? Potrzebujemy cię, dawaj! Bartek! Robota, dawaj, dawaj, dawaj!
Panie sędzio, ale mamy karteczki też. Jezus Maria, no. Trzeba trafić!
Chodź do niego! Zostaw, zostaw tylko, nie, nie zabieraj. Masz da- tak jest! Brawo! Brawo, Dawid!
Panie sędzio, ale on się śmieje teraz z pana, wstaje i się śmieje. No nagle ozdrowiał w sekundę i się śmieje z pana. Bierz, bierz cwaniactwa trochę. Sędzia nie wie, czy aut, bierzesz i grasz, a my czekamy, się patrzymy na niego. No panowie, piąta A. Faul! Panie sędzio! Panie sędzio, ale to jest apteka pod łabędziem. Tam pan nie daje karnego, a tu pan daje apteczkę. Panowie, aptekę trzeba założyć. Stary bajer, a karnego nie dajemy. No, minuta ekstra.
No niemożliwy jest, no! Przecież on by mógł wjechać do bramki, gdyby go nie zahaczył.
Panie sędzio, ale ja czemu nie? A co my? A co ja? A co ja? Przecież powiedz, a przecież to karny jest, ej. Ale co tam? Kurde, już uspokójcie się, ludzie, wam nic powiedzieć nie ma. Przecież wapno. Ale stoper stracił piłkę, no tam, ja nie chcę gadać, tylko tłumaczę panu. Boże jedyny, wam nic nie można powiedzieć, ludzie. Ty, słuchaj, dwa, tu i tu. No i tu, ale tu też. A tu nie?
Wydaje mi się, że nie dał za to właśnie.
No tak, no ale dwa karne, no, ale dwa karne przecież ewidentne.
No. Dawid, Dawid, ważny moment, zobacz, dwa mecze się robią, ty musisz to kontrolować. Cinek, dużo miejsca jest, spokój nad piłką i dawaj, wyklepiecie to.
No decyzja taka, panowie, no decyzja, uderzenie jak mój sześciolatek tam z dwa dziewiętnaście, chłopaki. dwa osiemnaście rocznik prowadzę, takie mają uderzenie.
Kapa! Goń do tyłu teraz! Nie daj się wyciągać, Dawid! Broń! Kapa, broń! Dawid!
Kaczmar! Kaczmar! W środku graj teraz! Tomek nie ma siły! Ej! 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 No gol! Ej! Robert! Robert! Na rower! Trzeba wracać! Kaczmar! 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 Prawa pomoc! Robert! Robert! Kaczmar! Robert! Tomek do środka! Kaczmar, prawa pomoc!
Koniec!
Jest! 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 Jest!